Dawidzie, młody artysto sceny, czy nie boisz się, że tak zwana sodóweczka odbije ci do głowy?
Nie, na razie nie. Jestem w miarę wierny sobie i ludziom, których kocham od długiego czasu, więc znaczy im bardziej niż sobie, ale no to nie, na razie mi nie grozi nic takiego. Znaczy możliwe, że gdzieś tam drobne zmiany się dzieją i na pewno się dzieją i jestem szczęśliwy, bo one raczej działają na wzmocnienie własnej tam wartości i asertywność wzrasta, to jest też super, łatwiej się żyje, chociaż też trudniej czasami, ale łatwiej, no, ostatecznie.
Właśnie mówisz, że jak się taką nagrodę trzyma w dłoni, to chyba czujesz się bardzo docenionym.
Tak. Nie, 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 nie. Raczej jestem skrępowany i zawstydzony, bo w mojej opinii wśród ludzi, którzy zostali laureatami takiej nagrody, znaczy nie chcę mówić, że jestem nikim, ale po prostu ilość rzeczy, które zrobiłem w życiu nie równa się w ani jakimkolwiek stopniu w sumie rzeczom, które osiągnęli inni dzisiejsi nagrodzeni ludzie, więc źle się czuję raczej z tym, że dostałem taką nagrodę, ale nic nie mogę z tym zrobić, no. Mogę tylko wziąć ją do domu i... Ale potem się cieszę jednak, jak mija jakiś czas, to tam sobie myślę, kurczę, fajnie. No więc z czasem to zaakceptuję.